Witaj w strefie czułości Rossmanna. Ja nazywam się Nicoletta Valenti, jestem nauczycielką jogi oraz współtworzę Lido Movement Studio. Dziś poprowadzę dla Ciebie medytację Świat zmysłów. To praktyka uważności polegająca na świadomym doświadczaniu bodźców zmysłowych, która pomaga wyciszyć umysł i zakotwiczyć się w chwili obecnej. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Pozwól, by Twój wzrok łagodnie spoczął na tym, co Cię otacza. Zamiast patrzeć aktywnie, po prostu odbieraj obrazy, jakbyś był obserwatorem. Zauważ kolory, kształty. Zauważ światło i cienie. Nie szukaj niczego szczególnego. Wszystko, co widzisz, jest częścią tej chwili. Spróbuj zobaczyć to otoczenie, jakbyś to robiła, robił pierwszy raz. A teraz zamknij oczy i weź kilka głębszych wdechów i wydechów. Wdech i wydech. Pozwól, by każdy wydech rozluźniał Twoje ciało. Zauważ, że nie musisz nigdzie iść ani nic robić. Jesteś tutaj. Jesteś teraz. Teraz skieruj uwagę na dźwięki wokół ciebie. Staraj się ich nie nazywać. Zamiast tego po prostu słuchaj. Może słyszysz odgłosy zza okna, może cichy szum w tle, może słyszysz swój własny oddech. Pozwól dźwiękom przychodzić i odchodzić, jak fale. A teraz przenieś uwagę na węch. Czy wyczuwasz jakiś zapach w powietrzu? Może zapach pomieszczenia, może swoich ubrań, może powietrze. Niech twoje nozdrza delikatnie odbierają te zapachy, bez wysiłku. Pozwól zapachowi prowadzić cię do chwili obecnej. Teraz skieruj uwagę na czucie ciała. Zauważ, jak twoje ciało styka się z podłożem. Poczuj, jak ubrania dotykają twojej skóry. Może poczuj opadające włosy na twoje barki, na twarz. I poczuj temperaturę. Temperaturę powietrza na skórze. Możesz delikatnie poruszyć dłońmi i poczuć fakturę skóry. Poczuj, jak ci jest z tym dotykiem. Zwróć uwagę na ciężar ciała. Poczuj, jak ciało pada w stronę ziemi. Ciężkie ciało. Tak by twoja głowa mogła być spokojna. I zauważ wszystkie odczucia, które pojawiają się w twoim ciele. Może jakieś mrowienie, drętwienie, jakiś dyskomfort, a może jakaś miękkość, lekkość. Po prostu bądź. Po prostu zauważaj. Teraz weź głęboki oddech i zauważ, zauważ, jak wszystkie zmysły współistnieją. Dźwięk, obraz, dotyk i zapach. Poczuj się częścią tej chwili. Podziękuj sobie za ten czas uważności. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, wróć do dalszego dnia z większą obecnością i świadomością.